Здравствуйте. Jestem Rosja i mam już tego dość. Mam już praktycznie wszystko. Bo granice, Czerwony Plac z Kremlem, prezydenta Rasputina, pieniądze z PZO. Wszystko już mam. Jestem już zupełnie uzależniony od wódki. Już tak nie mogę. Nie mam pomysłu, jak tutaj się podzielić. A kto podejmie się tego zadania? Tego ja nie wiem. Moje marzenie: chcę się zabić. Zaraz, zaraz. Nie masz pomysłu? Czekaj. Zaraz ci pokażę, co kiedyś właśnie nagrałem o tobie. Nawet jeszcze istnieje. Kim ty jesteś, gościu niemyty? Zaraz. Flaga Polski i dwie siódemki. Alex? Tak, to ja. Słyszałem twoje zmartwienia. Chcę spełnić twoje marzenie. Serioza? Nie jesteś żadnym aniołem, ani nawet żniwiarzem. Więc jak chcesz mi pomóc? Oto jest wskazówka. Wejdź na mój kanał. Ten twój kanał nazywa się AlexM77? Nie do końca. Ostatnio zmieniłem nazwę na Polski Alex M77. Ok. Wpisałem. A który to twój kanał? O ten, gdzie mam bluzę z siódemkami. A ten rysunek został narysowany przez Bludysa TV Generała, którego pozdrawiam. Ok. I co dalej? Teraz wejdź na playlisty i znajdź jedną nazwaną Przypuszczenia. Ok. A te rysunki kto zrobił? Te dwa rysunki na miniaturki to dzieła mojej przyjaciółki Angeli Laury, której też mocno pozdrawiam jako przyjaciółkę. Ten z porozdzielaną Rosją to ten film, o którym ci mówiłem. Gotowy? Da. Włączam. Po obejrzeniu filmu, gdzie znajdziecie w opisie tego filmu. Zabijcie mnie. Ej, Mongolia, Kazachstan, Chiny! Witaj, obywatelu. Co sobie życzysz? Rosja życzy śmierci. Chciałbym, żebyście ją rozebrali na swoje czynniki. Robi się, obywatelu. Żegnaj, okrutny świecie. Już nigdy nie poznasz wielkiej byłej Rosji. Cyrylica, Kreml, Rasputin. Wybaczcie. Le.
Stwierdzam zgon, bo umarł.
Aha, aha. Nie zapomniałeś jeszcze o czymś, Dolanie?
I stwierdzam zwycięstwo, bo zwyciężył.